No, witam wszystkich. No, jak widzicie, dzisiaj jestem w innej scenerii. Wczoraj sobie tutaj udogodniłem wyjście na podwórko, na yard. Także tak mnie tutaj dzisiaj siedzę sobie bardzo wygodnie w fotelu, przy stole. No i tak jak widzicie, piękną pogodę mamy. Super jest. Wczoraj byłem na fizykoterapii. No, jestem nieco zmartwiony, chociaż ta fizykoterapeutka mówi, że dużo lepiej wyglądam od pierwszego razu, jak byłem. Ale ja jakoś nie zauważam.
No i co, ciepło?
No mnie ciepło.
No to dobrze.
Jakoś nie zauważam tej zmiany. Nie wiem, Paweł, mój syn, mówi, że nie wiem, ja może chcę wszystko za szybko, ale ja widzę, że jest, no nie wiem, liczę i czekam na tą protezę, że w dużej mierze pomoże mi ta proteza. Ale też boję się pomyśleć, że w razie jakby coś nie było tak z tą protezą nową, to nie wiem, to chyba przyjdzie załamka, no bo nie wiem, jak to wszystko by było wtedy zorganizowane, jak ja nie wiem, jak ja bym sobie dawał radę dalej. No cóż, poza tym to nic nowego. Czekamy teraz na żonę. Żona przyjedzie po godzinie parę minut przed czwartą, czy może po czwartej. No i tak to wygląda. Tak wygląda z tyłu nasz yard. Nie wiem, czy widać coś, czy nie widać. Ale mamy bardzo ładny yard, duży. Tylko strasznie dużo rośnie tych żółtych kwiatów, tych kaczeńcy. Chociaż wczoraj kosili, kosiarze byli, kosili. Wczoraj skosili, a dzisiaj znowu tych kwiatów jest mnóstwo. Nie wiem dlaczego. To strasznie szybko one się odradzają, te kwiaty. No. No cóż, poza tym to jak widać, ciepło, ja jestem w koszulce. Także naprawdę jest super pogoda. Fajna. Nasze drzewo piękne niedługo zacznie kwitnąć. Będą piękne kwiaty, ale będą bardzo krótko, bo to może będzie pięknie wyglądało tydzień czasu, a potem to wszystko spada. I tak to wygląda. No poza tym to co? No poza tym no nic za bardzo się nie zmieniło. Wszystko jest tak jak było.
Chodzę na fizykoterapię. No jak mogę, to staram się wychodzić na dwór ile mogę. Trochę zaglądam do samochodu, przepalam samochód. Zresztą mieliście okazję się przekonać, bo często właśnie robiłem nagrania z samochodu, z wewnątrz. No ale wczoraj postanowiłem, że muszę się tutaj wydostać na jard, bo tylko przed garażem i przed garażem albo w garażu. A tak muszę troszkę tutaj w takim plenerze bardziej, nie wiem jak to nazwać, ale taki bardziej swojski może powiem. Taki swobodny, na powietrzu, wśród zieleni. I tak. No cóż poza tym? No poza tym to nie wiem. Bo święta minęły bardzo fajnie. Miałem w domu swoje wnuczki. Piękne, złote dziewczynki, które bardzo kocham. One myślę, że nas też kochają bardzo, bo jak przychodzą, to mało nie dostaną, powiedzmy, szaleją po prostu, a szczególnie szaleją za babcią. No nie powiem, że mnie nie kochają, ale szaleją za babcią, bardzo szaleją za Pawłem, za Agatą. No wspaniałe dziewczyny, wspaniałe, naprawdę wspaniałe. I tak to wygląda, kochani. Poza tym no stara, stara, stara bieda. Staram się jakoś to wszystko łączyć ze sobą. Jakoś staram się nie załamywać, chociaż naprawdę jestem, nie wiem, ale jakoś nie patrzę na to zbyt optymistycznie, bo mimo że ta fizykoterapeutka mówi, że wyglądam lepiej i tak dalej, ale ja za zbytniej poprawy nie widzę. No tak jak już mówiłem, jeśli ta proteza nowa mi w tym coś nie pomoże, to nie wiem, jak to będzie dalej. No. No i tak. No i cóż więcej, no czekam teraz, zaraz babcia wyjdzie na dwór. Też tutaj posiedzi trochę na słoneczku. No i tak to wygląda. Najważniejsze to, że ta ręka mi w zasadzie przeszła, nie boli mnie tak już. Mogę trzymać się schodząc na dół za poręcz i tak dalej. Także Bardzo martwi mnie tak, bo śledzę na internecie, śledzę wyniki naszego ŁKS-u, także myślę, który gra na poziomie trzeciej ligi. Myślę, że w tym roku już nic ich nie uratuje przed spadkiem do czwartej ligi. Nie wiem, że takie miasto jak Łomża, tyle ludności, no to są powiedzmy dwa podobne miasta jak Suwałki. Suwałki mają pierwszą ligę, a my bronimy się przed spadkiem z trzeciej ligi. Mnie się zdaje, że wszystko wyłącznie zależy od władz, no nie wiem jak to powiedzieć, powiatowych, starostwa i tak dalej. Mnie się zdaje, że żeby we władzach zasiadali ludzie, którym zależy na tym, którzy są z krwi i kości z Łomży, to myślę, że byłoby to zupełnie inaczej. Inaczej by się odbywało. Mi się zdaje, że właśnie tak jest w Suwałkach, że tam w Suwałkach są ludzie, którzy tam się urodzili, tam zależy im na tym, na sporcie, mają powiedzmy sponsorów i tak dalej i zespół gra na poziomie pierwszej ligi. No i tam nie wiem, no i w jednym sezonie są w czubie, nawet byli o krok od awansu do ekstraklasy. No w tym roku, w tym sezonie idzie im co nieco gorzej, tam też się chyba będą bronili przed spadkiem z pierwszej ligi. Ale myślę, że sobie dadzą radę, że mają taki zespół, że dadzą sobie radę i utrzymają się w tej pierwszej lidze. Bo uważam, że LKS Łomża, moja drużyna, w której ja spędziłem tyle lat, grałem w niej, naprawdę zostawiłem tam na boisku w Łomży spory kawałek życia i straciłem zdrowia. Także myślę, że przed spadkiem z trzeciej ligi w tym sezonie się nie obronią. Do tej pory grając, ja nie wiem, 4 czy 5 meczy, to dopiero zremisowali jeden mecz, który grali w Ełku z KKS Ełk, to dawny Mazur Ełk, zremisowali 0-0, a tak wszystkie mecze przegrywali. W tej chwili są na ostatnim miejscu, mają 7 punktów, a przedostatnia drużyna to nie wiem, chyba właśnie Ełk, Mazur Ełk ma tam tych punktów, ja nie wiem, 20 chyba 1 czy 2. No to chyba raczej nie ma mowy, a spada 4 drużyny, także nie ma mowy chyba raczej o uratowaniu się przed spadkiem z trzeciej ligi. No nie wiem, zobaczymy. Ja myślę, że chyba że będzie jakaś reorganizacja, że jakieś zespoły się może wycofają i tak dalej, no to tak może by się utrzymali i zostali w trzeciej lidze, jakimiś kuchennymi drzwiami by weszli, no a tak poza tym to mnie się zdaje, że chyba nic z tego nie będzie. No też mi przykro jest, że klub LTW Łomża przestał istnieć. Też zostawiłem tam gromadę zdrowia.
I czasu, i poświęcenia. Nie wiem, znikło to, tyle sprzętu było sprowadzonego, nowego sprzętu, nie jakieś stare, co już stare grzmoty, łodzie czy coś, tylko były właśnie sprowadzone nowe łodzie. Nie wiem, co się z tym stało, nie wiem, kto za to powinien beknąć, odpowiadać. Nie mam pojęcia, co się dzieje. Po prostu, jeśli chodzi o sport w Łomży, to jest naprawdę duże dno i tak dalej. No widzę, że tam no, nie jest powiedzmy źle w tych klubach tak zwanych szkolnych, bo tam widzę, że tenisistki pięknie grają, no siatkarki nieźle grają, ale to są wszystko kluby szkolne i to są kluby, które podlegają pod Szkolny Związek Sportowy. No myślę, że w tym Szkolnym Związku Sportowym ktoś jest na tyle mądry i odpowiedzialny, że zależy mu na tym sporcie. Wiem, że tenisistki to prowadzi Wacek Tarnacki, który za moich czasów jeszcze prowadził i naprawdę chłop, który zostawił kawał, kawał, kawał życia z tymi tenisistkami w tym sporcie i dalej w tym działa, bo kocha to. Tak powinno właśnie wyglądać, tak powinno wyglądać wszędzie, w piłce nożnej, w każdym dyscyplinie, w wioślarstwie i tak dalej, że powinien robić to ten, kto to kocha. Mnie zależało na Łomżyńskim Towarzystwie Wioślarskim i ja naprawdę robiłem wszystko, żeby to by się utrzymało tak, jak ja sobie to wymarzyłem, ale no niestety nie udało się, ktoś pokierował tym, potem po mnie zmieniali się szefowie klubu, którzy nie potrafili, nie mieli pojęcia o tym i dlatego to wszystko legło w gruzach, no niestety. No tak, no to tyle. No, na razie na dzisiaj tyle, bo za dużo żalu wylałem i zdaje mi się, że... Ale zdaje się, że miałem rację i mam rację, że tak właśnie powinno zależeć ludziom, którym zależy na Łomży, na rozwoju Łomży, na rozwoju sportu. Nie wiem, coś tam robi, próbuje robić prezydent Chrzanowski, ale za bardzo tego nie widać. Jeśli wypowiada się na radiu Z18, wypowiadał to twierdzi, że mu zależy, że to, że tamto, ale jakoś Rada Miejska i prezydent nie bardzo wyskakują, powiedzmy, z jakimiś dotacjami, z pomocą dla klubu i tak dalej. No także czarno to widzę w każdym bądź razie. No dobra. Na razie tyle. Żegnam Was i do następnego usłyszenia.